Poprzednio w OceanBlock. Po pierwszym odwiedzeniu Riftu zrozumiałem, że potrzebuję się do niego zdecydowanie bardziej przygotować. What the fuck? <laughs> Mimo wszechobecnego chaosu udało mi się nazbierać kilka sztuk kryształów. Zrobiłem więc najlepszą dostępną na ten moment zbroję, czyli Eclipse Alloy. Z milionem drobnych upgrade'ów. I lataniem. Nie mam zielonego pojęcia, jak to działa, ale podejrzewam, że tak jak każde inne. Ja pierniczę, Creative Flight. Aby wydłużyć mój maksymalny czas, jaki mogę tam spędzić, odprawiłem tajemne rytuały z moda Occultism. I z tego, co rozumiem, powinno się za chwilę coś przywołać, tylko nie do końca wiem, czy na pewno. Okej, powinno się przywołać, zdecydowanie powinno się przywołać. Po czym w pełni przygotowany zszedłem na dół, odpaliłem portal i pora ruszać. Witamy z powrotem. O proszę, Time Crystal. Czyli kurczę, po prostu musiałem je wynieść ze sobą z tego dziwnego uniwersum. W międzyczasie pojawiło się naprawdę dużo potworów, jak widzę, z każdej możliwej strony, a ja przyniosłem ze sobą działko, które powinno za chwilę sobie poradzić z tymi wszystkimi potworami. Pod warunkiem oczywiście, że uda mi się je zapakować w jakikolwiek sposób amunicją. Nie możesz używać tego w rifcie. Co to znaczy, że nie mogę używać tego w rifcie? Mogę używać to w rifcie normalnie. Nie mogę używać tego w rifcie? Udało mi się postawić sentry i nie mogę używać tego w rifcie! Co jest grane? Czy ja nie mogę zapakować go w żaden sposób amunicją? Flying is disabled in the rift. Czy ja naprawdę nie mogę tutaj nawet latać? O co chodzi? A, jak możecie zobaczyć, zrobiłem nowe jabłko, Insanium Apple, które jest znacznie lepszym jabłkiem niż zwykłe jabłko. Udało mi się je skraftować z esencji, a następnie zreplikować w replikatorze. Kurde, czyli ani moje latanie, ani mój pomysł na sentry nie działa? Jak to jest możliwe w takim razie? No dobra, myślę, że trzeba... O kurcze! O ja pierdzielę, czekajcie, nie mam jak się stąd wydostać, ponieważ cały czas dostaję antygrawitację. Fuck! Muszę się rozprawić moim minigunem, którego mam przy sobie. Nie mogę latać, nie mogę nic robić, to jest naprawdę przesrana sytuacja, szczerze mówiąc. Muszę zidentyfikować, który mob daje mi cały czas lewitację, bo nie jestem w stanie wejść do mojego portalu, żeby nawet cofnąć się do domu. Ach, no dobra. <laughs> To będzie znacznie trudniejsze niż myślałem. A kurde, te time krystale w ekwipunku, no. Cały czas dostaję albo slowness, albo super przyspieszenie. I zobaczcie, mam już w tym momencie 8 razem z tym, co wypadało mi wcześniej z airdropów. A do craftingu kolejnego kryształu, czy Ultimate Rift Attenuation Crystal, będziemy potrzebowali jedną sztukę bloku, czyli krótko mówiąc 9 sztuk kryształów. Dlatego jestem pewny, że przynajmniej jeszcze jedna wyprawa mnie czeka. Tylko mam mały problem związany z moim sentry turretem. I moja główna kmina jest taka, że w zasadzie mógłbym postawić hopper, do hoppera wsadzić po prostu amunicję i ta amunicja wpadnie sobie na te odpowiednie sloty. Dzięki czemu wydaje mi się, że rozwiązałem największy problem, jaki miałem. Do moich sentry turretów dodałem jeszcze range upgrade, który będzie mi zwiększał maksymalny zasięg, na jaki będzie mógł strzelać. Tylko żeby podnieść nasz sentry turret, który jest z range upgrade'em zapakowany w środku, będziemy musieli użyć do tego Pneumatic Wrench z moda PneumaticCraft.
Niestety, jeśli wsadzimy do niego amunicję i go podniesiemy, to amunicja wypada nam obok, co oznacza, że nie możemy wykorzystać tego buga do tego, żeby zanieść tam sentry turreta gotowego. Ale ze względu na to, że moje umiejętności walki w tej grze są przynajmniej, to ja się nie mam zamiaru poddawać i lecimy jeszcze raz w to samo miejsce. Bardzo mi zależy na tym, żebym nie musiał sam walczyć z tymi potworami i sentry turret jest moim najlepszym rozwiązaniem na tę chwilę. No dobra, mamy tylko jedną opcję, żeby sprawdzić, czy to działa. Szybkie Insanium Apple, one są bardzo drogie, więc nie mogę ich nadużywać. Weźmy sentry turreta i spróbujmy postawić koło niego jak najszybciej Nie mogę postawić hoppera! Nie da się postawić do hoppera! Okej, czyli jak dobrze rozumiem, autor paczki zablokował możliwość używania hopperów, skrzynek, drawerów i innych dziwnych rzeczy, ale ja znam przynajmniej jeszcze kilka metod, które pozwolą mi zrobić to, co potrzebuję. Bo z racji tego, że to paczka modów i mamy tutaj mnóstwo różnych dziwnych modów, mamy na pewno jakąś jedną rzecz, której autor paczki nie przemyślał. Mamy Omnidirectional Hopper z moda Pneumaticraft, mamy rury z Mekanismu, mamy item pipy z moda Oritech, jest mnóstwo różnych metod i ja znajdę tą, która pozwoli mi zrobić to, co chcę. Skoczyłem więc ponownie w stronę portalu, odpaliłem go i wskoczyłem do środka. I okej, świetnie, już się zaczyna, nawet dobrze jeszcze nie wlazłem tutaj, pomocy. <laughs> Gdzie jest mój turret, który postawiłem chwilę temu? Shit, te rzeczy znikają stąd po prostu. Niemniej, tym razem jestem przygotowany razem z Omnidirectional Hopperem. Ja pierniczę, no. <laughs> Okej, czyli tutaj jest znacznie, <laughs> znacznie ciężej, żeby w ogóle ustać w miejscu. Mam kilka jakichś dziwnych gości, którzy daszują w moją stronę. To jest naprawdę przerąbane. Na szczęście minigun daje radę, żeby je chociaż zabijać w jakoś szybkim tempie. FPS-ów mam tutaj też około 20. Omnidirectional Hopper. Nie możesz użyć tego w rifcie? To jest jakiś żart. Ale mam też Basic Logistical Transporter, który już mogę postawić doskonale. I teraz skrzynka, którą mógłbym postawić, halo, poproszę, <laughs> czy mogę postawić skrzynkę? A więc skrzynka, którą mógłbym postawić w tym miejscu, wsadzić do niej do środka odrobinę amunicji i kluczem przerzucić... Nie możesz użyć tego w rifcie! Kurde, znajdę jakąś inną metodę zaraz! Ach. Mój mały problem jest taki, że kraftowanie tych minigunów wcale nie jest jakieś super tanie. Dlatego przygotowałem ekspresowo materiały do craftingu. Okej, udało mi się zrobić ich jeszcze kilka, więc jeszcze kilka podejść mamy. Moim kolejnym pomysłem są pudełka, czyli krótko mówiąc możemy ustawić sobie na przykład Omnidirectional Hopper, wsadzić obie rzeczy w pudełka, przestawić ekspresowo je w bok, po czym otworzyć pudełka i mamy wszystko w tej samej formie. Ej, w sumie, czy ja mogę do Sentry Turreta wsadzić amunicję, spakować to do pudełka, podnieść to, postawić gdziekolwiek obok, odpakować? On ma amunicję. Skoro udało mi się znaleźć nowe ciekawe rozwiązanie, ruszyłem w stronę portalu, odpaliłem go i wskoczyłem do środka.
Okej, mam przy sobie pudełko i to... Nie możesz używać pudełek w rifcie. Ja mam małe wrażenie, że to jest jakiś żart. Mam inny pomysł. Do zbudowania całej mojej podwodnej bazy wykorzystywałem copy-paste gadget, który pozwala nam skopiować stan bloków i wkleić w drugim miejscu. W dalszym ciągu mam skopiowany jeden z moich pokoi, który wklejałem wielokrotnie pod wodą. Skopiowano dwa bloki, więc w tym momencie możemy przełączyć się na paste, kliknąć obok i mamy zbudowaną naszą <laughs> konstrukcję. Proszę, niech to zadziała. <laughs> Ponownie skoczyłem w stronę portalu, ponownie wlazłem do riftu, a ilość mojego portal fluid zaczęła maleć w oczach. Jestem przekonany, że to zadziała. Nie możesz używać tego w rifcie! No nie, to jest <laughs> niemożliwe! Ale no to prawda, uparłem się na bardzo specyficzną i dziwną rzecz. <laughs> No dobra, małe podsumowanie tego, co wiem. Jestem w stanie postawić mojego sentry turreta, nie mogę postawić o niego hoppera. Jestem w stanie postawić różne inne maszyny, o które również nie mogę postawić żadnych hopperów. Przedmiot, który próbuję wsadzić do środka, to amunicja do miniguna. Jedyny sposób, żeby skraftować amunicję do miniguna, to crafting. Dlatego też wydaje mi się, że znalazłem ostateczne rozwiązanie, jakim będzie crafter z moda Ender.io. Żeby go uruchomić, będziemy potrzebowali w pierwszej kolejności capacitor, troszkę energii, żeby w ogóle mógł zacząć pracować. I po lewej stronie możemy ustawić sobie dowolny crafting, jaki chcemy, w tym przypadku amunicja. Po wrzuceniu wszystkich trzech przedmiotów, te przedmioty się przekraftowują na gotową amunicję. I teraz są najlepsze jaja. W konfiguracji możemy ustawić sobie, żeby u góry znajdował się output z tego naszego Endercraftera. I teraz zgodnie z tym, co już wiem z Riftu, czyli to, że nie bardzo mogę stawiać funkcjonalne bloki o funkcjonalne bloki, wydaje mi się, że najlepiej byłoby zbudować po prostu małą podbudówkę, postawić sentry turret obok i amunicja, która zrobiła się w Endercrafterze, znalazła się w tym momencie w moim sentry turrecie. Oczywiście nie będę miał dostępu do mojego EQ tego Endercraftera, ale będę mógł wrzucić przedmioty, przekraftować je na dany przedmiot i teraz, o ile się nie mylę, wszystkie maszyny z moda Ender.io zachowują cały swój stan przedmiotów, który znajdował się wewnątrz. Oznacza to, że jeśli postawię w tym miejscu Endercrafter, to on razem z przekraftowanym przedmiotem gotowym do popnięcia do góry powinien być na miejscu! Moi drodzy, chyba coś znalazłem. Przygotowałem w moim Endercrafterze trochę amunicji, po czym zabrałem mój cały testowy zestaw z powrotem na dół i wskoczyłem do portalu. No dobra, oto wielki moment, żeby sprawdzić, czy to w ogóle wszystko może zadziałać. Endercrafter, sentry, let's go! Moi drodzy, mamy to! To działa! To działa! Obserwując jednak wydajność mojego pojedynczego miniguna, widziałem, że jedna sztuka to zdecydowanie za mało. Już widzę, że będę potrzebować przynajmniej kilka takich samych sztuk, więc trzeba zrobić całą armię działek przeciw potwornych, nie wiem. <laughs> Wiedząc, że kończy się mój czas w rifcie, postanowiłem, że dozbieram tyle kryształów czasu, ile znajdę.
Teraz tak w zasadzie to muszę spadać stąd, zanim mnie wykopie. A moje sentry bardzo dobrze przygotowane do walki. Chociaż kurczę, spodziewałem się, że będzie zadawać im więcej damage'a, ale realnie jest to przynajmniej jakaś metoda na obronę. Okej, zostało mi 29%, czyli około 5 minut. Ja chyba jeszcze póki co muszę stąd wyjść. Niestety chyba nie jestem w stanie zniszczyć tych przedmiotów, które postawiłem tutaj, dlatego to będą rzeczy do poświęcenia. No dobra, do roboty. Dokraftowałem ogromną ilość crafterów, skraftowałem wpytę sentry i do każdego wsadziłem range upgrade'y. Postawiłem więc crafter, który zaczął produkować amunicję i dodatkowe craftery, które będą produkowały obciążoną amunicję, która będzie zadawała więcej damage'a przeciwnikom. Teraz cały proces konfiguracyjny to będzie wypuszczenie stąd po prostu gotowej amunicji, która się będzie produkowała i w każdym z crafterów wrzucenie odpowiedniej receptury do craftingu. Pozostałe rzeczy, takie jak obsydian, duration, bloki złota, będziemy w stanie pozyskać bezpośrednio z naszego storage controllera, który podepniemy sobie do naszej sieci i teraz rurami będziemy mogli wyprowadzić sobie wszystkie te przedmioty tak, żeby leciały do właściwych miejsc. Tutaj same przedmioty na amunicję, a do pozostałych crafterów wszystkie przedmioty, które będą produkowały amunicję obciążoną. W czasie, gdy moja fabryka amunicji pracuje intensywnie, musimy zająć się pozostałymi rzeczami. Jak możecie zobaczyć w moich questach, udało mi się zrobić już drugi poziom kryształu, który zasilił nas w 10 minut w rifcie. W zamian za niego możemy dostać Quantum Chestplate! Holy shit, to jest przepotężna zbroja! Tylko nie wiem, czy ona mi się przyda, szczerze mówiąc, teraz w rifcie, także niestety bardzo mi przykro, ale nara. Kolejnym z questów będzie ostateczny Rift Attenuation Crystal, który zasili nas w 15 minut w rifcie. Do jego skraftowania mam chyba wszystkie przedmioty, które będą mi potrzebne. Jedynym, który potrzebowałem, to był Time Crystal Block. A łącząc te kryształy, które przyniosłem ze sobą z Riftu oraz te, które wypadły mi z airdropów, mamy 11 sztuk, co oznacza, że możemy sobie bez problemu w tym momencie skraftować jedną sztukę bloku i zostają nam dwa dodatkowe O, czekajcie. Miałem jeszcze jeden kryształ, dobra, także nie było problemu. I kolejną z ciekawych rzeczy, które możemy jeszcze zrobić z Time Crystali, będzie to Time Protection. Będzie nam dawać protection od efektów związanych z czasem. Nie mam pewności, co to znaczy, ale mam małe podejrzenie, że być może będzie nam zmniejszać zużycie naszego Rift Charge'u. A sam crafting, jak możecie zobaczyć, z wyjątkiem Time Crystali, był naprawdę, naprawdę tani. Ponownie więc stół kowala i w stole kowala nasz chestplate razem z tym upgrade'em będzie nam działać, mam nadzieję, w miarę poprawnie. Tylko bym sprawdził jeszcze, czy to w ogóle jest włączone. Wygląda na to, że chyba tak. Pozostałe przedmioty, które będę potrzebować do ostatecznego Rift Attenuation Crystal, to wzmocniona sztabka Ender, ok. Tą robimy w Endercrafterze z Ender Sztabek i Ender Stara. Gwiazdę Endu udało mi się uzyskać już jakiś czas temu w Endercrafterach. I dobrze się składa, że mam tego naprawdę sporo i sztabki również mam już przygotowane, więc zostaje wrzucić wszystko do mojego craftera.
I po dłuższej chwili oczekiwania mamy przygotowane wzmocnione sztabki Enderu. Prometeum notorycznie wypadało mi z różnego rodzaju airdropów. I ostatnią z rzeczy, które musimy zrobić, jest to zagliniony glowstone, a ten możemy wykonać w Alloy Smelterze. I teraz rozkładając wszystkie przedmioty na odpowiednich piedestałach, musimy jak zwykle chwilę poczekać, ponieważ cała energia, która tutaj wlatuje, jest zużywana niemal instant. I pięknie, moi drodzy, Rift Charge 100%! Let's go! To jest przynajmniej 15 minut, bo mamy jeszcze Time Protection. Kryształ, który udało mi się uzyskać w tym miejscu, powinien nam odblokować kolejny quest, z którego mamy kolejną nagrodę i jest to Quantum Helmet. O kurde, czyli całą zbroję Quantum chce nam powoli tutaj zrobić. Tylko że prawda jest taka, że i do spodni i tym podobnych rzeczy, no cóż. <laughs> Nawet się nie łudzę, że uda mi się zrobić tą zbroję. Kolejnym i ostatnim questem przed powrotem do domu będziemy mieli Heart of the Rift, czyli serce Riftu. Nieważne jak długo szukałem źródło tej ciemnej energii, nie mogę nic znaleźć. Wygląda na to, że jest pewnego rodzaju świecący basen z tyłu tej struktury. Jeśli ten byt nie chce się pokazać sam, będę musiał go zmusić, żeby się pokazał. Skraftuj serce Riftu i użyj je w świecącym basenie w Rifcie. W zasadzie to nie wiem, jaki świecący basen możemy sobie sprawdzić na mapie FTB The Rift, ponieważ możemy zobaczyć całą mapę ogólnie każdego świata, w którym byliśmy i rzekomo jest to jakiś świecący basen z tyłu struktury. W zasadzie to jeszcze dużo tutaj nie zwiedziłem, ale to wygląda jak jakiś basen. Ale to sprawdzimy już za chwilę, jak tam wejdziemy. Do skraftowania serca Riftu będziemy potrzebowali Teleportation Core, do którego craftingu mam już wszystkie gotowe przedmioty, Abyssal Pearl, które robiłem już wielokrotnie, jeszcze jedną sztukę Prometeum, którego mam, no jeszcze dosłownie dwie sztuki. <laughs> I wzmocniony Ender Ingot, który zrobiłem chwilę temu. Wszystkie te przedmioty oczywiście musimy ustawić na piedestałach dookoła. I mam małe podejrzenie, że to będzie się craftowało jeszcze dłużej niż ostatni kryształ. <laughs> Ha! Chciałem iść i zrobić coś innego, a to w międzyczasie się zrobiło! Bez piorunów, bez wybuchów, dosłownie w momencie, kiedy odwróciłem głowę, poszły partikle. O kurde, moi drodzy, serce Riftu. I dostaliśmy poza samym sercem Riftu w moich questach Creative Energy Cell! What the fuck? Dostałem dodatkowo jeszcze nagrodę Serce Riftu Trofeum. I to serce Riftu Trofeum wrzućmy do wszystkich pozostałych moich trofeów. Creative Energy Cell! To jest po prostu niepoważne, naprawdę. No nic, nie zostaje mi nic innego niż postawić je po prostu w moim pomieszczeniu z modem Power i przyczepić to do kabla tak, żeby zasilało mi energią. Okej, to się nie przyczepiło. <laughs> No cóż, niestety jest to z moda Applied Energistics, więc podejrzewam, że tylko z tym modem będzie działać.
W międzyczasie moja fabryka amunicji wyprodukowała amunicję i w tym momencie, jak możecie zobaczyć, mamy w każdym z Endercrafterów maksymalny cały stack obciążonej amunicji do miniguna. Więc teraz jedyne, co pozostaje, to tak naprawdę zniszczyć wszystkie po kolei i co jest najlepsze, dzięki temu, że mają dokładnie tą samą konfigurację, one się stakują ze sobą i zajmują tylko jeden slot w moim eku, czyli będę miał sentry turety oraz endercraftery po jednym slocie. Moje craftery intensywnie pracowały, produkując amunicję i finalnie udało mi się uzyskać ich aż 28. Po wielu godzinach mozolnych przygotowań zabrałem ostatnie wiaderko z Portal Fluid, skoczyłem windą na dół, odpaliłem portal i ruszyłem, mając nadzieję ostatni raz, do Riftu. Wszedłem do Riftu, ekspresowo rozstawiłem kilka sztuk sentry, żeby sprawdzić jako proof of concept, czy to wszystko zadziała. Kurde, widzę mały prombel. Mały, okropny prombel. Zasięg tych sentry jest zdecydowanie za mały. Strzelałem dosłownie na 10 bloków od tego miejsca. Fucking hell! Shit! Właśnie zmarnowałem kupę czasu i materiałów. Ach. Do mojego miniguna możemy zrobić kilka różnych rodzajów amunicji. Ja zrobiłem obciążoną i ona ma napisane, że ma bardzo mały zasięg. Nawet mimo tego, że dodałem 16 range upgrade'ów, to zasięg tych minigunów sięgał może na 10 kratek. Dlatego chyba zostanę przy zwykłej amunicji. Postawiłem więc ponownie moje craftery, tym razem ustawiając w środku standardową amunicję do miniguna. Jedynym plusem całej sytuacji było to, że wszystko wykonało się znacznie szybciej. Ekspresowo przygotowałem jeszcze jeden Portal Fluid Bucket. What the fuck? Dopiero co wylądował <laughs> jeden airdrop i już w tym momencie ląduje drugi. Aż jestem zaintrygowany. W tym airdropie nie było specjalnie nic ciekawego. Parę jakichś kryształów naładowanych i ewentualnie trochę różnego rodzaju Awakened Supremium dziwnych narzędzi. A tutaj kolejny Creative Compressed Iron Block. I w pozostałych skrzyniach zupełnie nic ciekawego. Tak, takie airdropy już zaczęły mi spadać teraz z dużą intensywnością, dlatego nie martwię się w ogóle o te materiały, które są potrzebne do endgame'u. A moich kreatywnych, skompresowanych bloków z żelaza mam już 5 sztuk. <laughs> Zebrałem moje przygotowane dyspensery z amunicją i tym razem niemal pewny, że to już ostatni raz ruszyłem na dół, odpaliłem portal i wskoczyłem do riftu. To jest niemożliwe, żeby tym razem wszystko, co zrobiłem, nie zadziałało. Jestem niemal pewny, że one powinny mieć i duży zasięg, i wystarczająco dużo damage'a, jeśli tylko uda mi się je jakkolwiek ustawić. I tym razem rzeczywiście mogę obserwować znacznie większy zasięg moich działek. No dobra, nie widzę powodu, żeby tutaj stać i czekać na oklaski. Zgodnie z mapą powinniśmy ruszać prawdopodobnie na północ, bo to jest najprawdopodobniej to, co mnie interesuje.
Okej, jestem w tej wielkiej strukturze i to zdecydowanie wygląda jak ten wielki, świecący basen. A przynajmniej tak mi się wydaje, przynajmniej z góry mogę określić, że to chyba <laughs> będzie to. Mając na względzie, że mam naprawdę niewielką ilość czasu, zacząłem ekspresowo rozstawiać moje działka, które zaczęły bardzo szybko pracować i czyścić całą okolicę. Okej, zostało mi jeszcze 75% czasu w rifcie, co oznacza, że mamy około 11-12 minut. Moje działka pracują naprawdę, naprawdę dobrze. Skupiłem się na centralnej części, ponieważ zakładam, że ta dziura na środku to jest to miejsce, które będzie spawnem naszego głównego bossa i ustawiłem tego tak dużo, że nie ma opcji, żeby ten mógł to przeżyć. Więc zaczynajmy. Jak to zaczynać? Co mam zrobić? Mam rzucić? Użyj to w glowing pool. Dobra, więc prawdopodobnie to ma być jednak prawy przycisk myszy. O wow! Oh shit! No dobra, on jest znacznie większy niż myślałem, ale jego HP nie powinno stanowić większego problemu. Ja pierdzielę, nic nie widzę. <laughs> Gdzie on jest? Tutaj jest! HP mu spada niemal do zera! Nie zdążyłem nawet zobaczyć mojego przeciwnika tak naprawdę i mamy zakończone! Tylko zaraz. Ja nie zabiłem Rift Weavera? O nie! Ja muszę zabić Rift Weavera? Czy to jest jakiś żart? No dobra. Okej, więc nie mogę użyć aż tak dużej ilości działek i muszę zadać mu ostateczny cios sam. Przygotowałem ponownie portal Fluid. Z powodu jednej ostatniej sztabki Prometeum musiałem zrobić maszynę, która będzie ją w stanie produkować, więc skraftowałem Atomic Forge. Ustawiłem go na moim piętrze z maszynami, podpiąłem prąd. Halo. Halo, prąd? Musi być zasilany Enderic laserem. Skraftowałem więc Enderic Laser, postawiłem na suficie, target designatorem podpiąłem pozycję, podłączyłem zasilanie i w tym momencie myślę, że będziemy mogli zrobić Prometeum. Tylko właśnie, bo materiały na Prometeum są dość drogie, ale na szczęście z airdropów wypadały mi te overcharged krystale i kilka Heisenberg kompensatorów. Wrzuciłem wszystko do środka i po dłuższej chwili wyprodukowało się Prometeum. Na wszelki wypadek skraftowałem jeszcze 3 serca riftu. Tak przy okazji, znalazłem tańszy i prostszy sposób na pakowanie amunicji do działek. Możemy to zrobić przy pomocy drawera. Wsadzając do drawera pusher upgrade, ustawiając go na górę, mogę wsadzić tutaj amunicję i ta amunicja automatycznie wskoczy do góry. Już wcześniej widziałem, że drawer mogę postawić. Ustawiłem więc armię drawerów, do których wsadziłem po 5 sztuk amunicji do miniguna i upgrade pusher do góry. I tym razem, wiedząc, że mogę już nie mieć więcej szans, skoczyłem na dół, odpaliłem portal i wskoczyłem do riftu.
Ilość czasu w Rifcie naprawdę mi się zaczyna kurczyć, mam 62% w tym momencie. Muszę ustawić kilka działek, moim planem jest ustawić ich mniej niż wcześniej. No dobra, ustawiłem ich trochę mniej. Wydaje mi się, że jeśli nie będzie tych sentry w miejscu, gdzie zespawnujemy Rift Weavera, to nie powinno być aż tak dużego problemu, więc zostaje tylko jedno. Odpalamy po raz kolejny. Let's go! Okej, już w tym momencie widzę, że tak naprawdę nie jest mu zadawany prawie żaden damage, to znaczy, że wszystkie sentry skupiły się na wszystkim dookoła, tylko nie na nim. Okej, zaczyna dostawać, zaczyna obrywać. Muszę być przygotowany na to, że to ja muszę mu zadać ten ostatni cios, bo moją największą obawą jest w tym momencie to, że zostanie zabity przez któreś sentry. Ma w tym momencie regenerację trzeciego poziomu, co oznacza, że krótko mówiąc, <laughs> prawdopodobnie uda mi się to wykonać już za pierwszym razem, ale mam jeszcze dwa zapasowe serca, więc nie powinno być aż tak źle. Shit, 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 HP, HP, HP. Zostało mu już około 500 HP, ale chaos, który istnieje dookoła mnie w tym momencie, jest po prostu niemożliwy. Jezu, czy tu się pojawiają jakieś inne jeszcze gigantyczne bossy? Tentacle horror przez chwilę widziałem na moim ekranie. Okej, Rift Weaver w tym momencie ma 350 HP. Ja muszę się skupić na tym, żebym to ja był tym ostatnim ciosem. To jest najważniejsze w tym momencie. O Boże, 4 FPS-y! 70 HP, 50 HP. Staram się, żeby to był ja. Kurde, nie wiem. Nie widzę go. O nie! No nie, kurde! Jedna z prób niestety się nie udała. No cóż, ten chaos <laughs> jest po prostu niemożliwy. <laughs> Odpaliłem więc kolejnego Rift Weavera. Okej, może powinienem się skupić w takim razie na trochę innym rodzaju walki i pozwolić mu na razie zebrać jak najwięcej damage'a z sentry, które latają dookoła. Okej, jak na razie nie uderzyłem go jeszcze chyba ani razu w trakcie tego pojedynku. A widzę, że już ma naprawdę niewiele HP, więc teraz tak naprawdę muszę zadać mu kilka ostatecznych ciosów i liczyć na to, że to właśnie mój cios będzie najostateczniejszym z ciosów. 49! Nic nie widzę, ja pierdzielę. 30! 10! I mamy to! Let's go! <laughs> Ja pierniczę, to była taka walka! Holy shit! Nie wyobrażacie po prostu, ile czasu to zeszło, żeby to wszystko przygotować i zrobić. Czy uparłem się na najgłupsze rozwiązanie? Tak. Czy prawdopodobnie pokonałbym go szybciej ręcznie? Oczywiście, że tak. Ale czy mój pomysł zadziałał? <laughs> Dobra, to chyba w takim razie szybko do domu teraz. <laughs> Żegnaj, Rifcie. O, dobra. Tylko... No właśnie, bo to jeszcze nie koniec. <laughs>